Dr Weronika Papucewicz, adwokat, Kancelaria Rymarz Zdort Maruta jest z nami. Kłaniam się nisko, pani mecenas.
Dobry wieczór.
Pani mecenas, i tutaj z panią tutaj ściągnęliśmy do naszego studia w sprawie niesamowicie, powiedziałbym, takiej nośnej, która jest bardzo atrakcyjna z punktu widzenia pracowników, natomiast jest jakąś tam kwestią, która może niepokoić pracodawców. Otóż zakończyły się w państwie polskim prace nad ustawą o jawności wynagrodzeń. I teraz w głowę zachodzimy i proszę nam to w pierwszej kolejności pani doktor, pani mecenas wyjaśnić, czy tutaj chodzi o to, że ta jawność wynagrodzeń to będzie tylko w ogłoszeniach o pracę, czy ta jawność wynagrodzeń to będzie taka, że po wejściu w życie ustawy będzie tak, że będzie można zobaczyć, ile kolega zarabia i tam potem robić awantury szefowi, że no i to jest ta obawa pracodawców taka ogromna. Więc jak to, pani mecenas, jest, bo to jest jakaś strasznie skomplikowana regulacja, która ma wiele w ogóle poziomów. Co tu się nam już na tym gruncie legislacyjnym tak na 100% wydarzyło?
Na gruncie legislacyjnym nie wydarzyło nam się aż tak dużo, dlatego że to, z czym pan mecenas do mnie dzisiaj przychodzi, pan redaktor, to jest kwestia zmian w ustawie Kodeks Pracy, które to zmiany zostały, mamy tutaj ustawę z 9 maja, jest to ustawa, która wdraża raptem część tej dyrektywy, czyli odpowiadając na pana pytanie, tak, rekrutacja w jakiś sposób została przez polskiego ustawodawcę opisana i to, w jaki sposób w trakcie tej rekrutacji widełki płacowe, te słynne, mają być ujawniane, ale cała reszta, czyli to, o czym pan redaktor powiedział, czyli kwestia tych indywidualnych wynagrodzeń i krzyczenia, jak to pan powiedział po firmie, o pewnych tam wątpliwościach co do równości płac, to dopiero przed nami, jeżeli w ogóle, ponieważ pozostała część dyrektywy, która nie została jeszcze transponowana do polskiego prawa, będzie musiało się to wydarzyć przed 7 czerwca 2026 roku. Więc na ten moment zmieniają nam się przepisy kodeksu pracy w zakresie tego, jak mają wyglądać tak de facto ogłoszenia o pracę, a w zasadzie jak ma wyglądać sytuacja poinformowania kandydata do pracy bądź też pracownika o tym, jak kształtuje się poziom wynagrodzeń na jego stanowisku. I to jest bardzo istotne i to będzie wybrzmiewać później przez całą transpozycję, czyli wdrożenie tej dyrektywy do polskiego porządku, bo my nigdy nie będziemy mówić o wynagrodzeniu konkretnej osoby, będziemy mówić o wynagrodzeniu na konkretnym stanowisku i to będzie rewolucja, bowiem wielu pracodawców do dzisiaj, pomimo takich obowiązków, które bym powiedziała, że już na nas ciążą jako na pracodawcach, Nie wykonuje, to znaczy nie dokonuje analizy, nie pozwala też swoim pracownikom na to, żeby oni mogli zweryfikować, czy na tym konkretnym stanowisku ich zarobki odpowiadają temu, ile zarabiają ich koledzy czy koleżanki wykonujący pracę tej samej wartości. No i tutaj wyjdzie nam naprzeciw ustawodawca unijny, który będzie pilnował tego, że przy założeniu takich samych umiejętności, wysiłku, odpowiedzialności czy warunków pracy, osoby na tym samym, mające te same kategorie, jest tak skategoryzowane, że powinny zarabiać tak samo. No i tutaj najistotniejszą cechą prawnie chronioną, którą ustawodawca unijny stawia jako pierwszą do weryfikacji, jest oczywiście płeć. I tu będziemy wchodzić w weryfikację tego, czy mamy tutaj różnicowanie właśnie ze względu na to, czy na danym stanowisku jest zatrudniona kobieta, czy też mężczyzna. Więc tak to w skrócie wygląda, więc odpowiadając jeszcze raz, na razie rekrutacja.
Pani mecenas, znaczy to już mamy, dużo wiemy, dużo wiemy. Natomiast teraz właśnie, żeby nam się wątki nie pogubiły, to ja na sekundę tak wybiegnę bardzo w przyszłość, że z tego, co pani mecenas powiedziała, to zrozumiałem, że jak już w ogóle wszystko wdrożą, co jest w tych regulacjach europejskich, tak totalnie wszystko już, taka będzie idealna taka implementacja, czy tam, jak pani ładnie powiedziała, transpozycja dyrektywy, to nigdy nie będzie jednak już na końcu tej drogi tak, że nasz pracownik dowie się o tym, ile drugi pracownik zarabia. Że Marysia dowie się, ile Krysia zarabia, a Wojtek zarabia się, ile Zdzisek zarabia. Tylko będzie to tylko przy stanowisku pracy będą te kategorie określone, te widełki, ale nie będą tak personalnie ustalone. Dobrze to zrozumiałem?
Oczywiście, tak, panie redaktorze. Tutaj jakby nie będzie można zakazać nigdy pracownikowi tego, żeby był zakaz ujawniania wysokości jego indywidualnego wynagrodzenia. To też jest o tym mowa w dyrektywie. Natomiast celem dyrektywy nie jest to, żebyśmy my byli zobligowani do tego, żeby mówić o naszych wynagrodzeniach, czy też żeby pracodawca pokazywał wszystkim pozostałym pracownikom, ile zarabia każdy konkretny kolega, czy to w jego zespole, czy w całej firmie, bo to nie jest celem dyrektywy. Dyrektywa nie będzie polegała na plebiscycie piękności, czy plebiscycie tego, jak wygląda pasek płacowy konkretnej osoby. Celem dyrektywy jest zupełnie coś innego, to jest zwalczanie wszelkich nierówności w zatrudnieniu. I tutaj wiadomo, że nie będzie chodziło też o to, o czym też bardzo często rozmawiam z moimi klientami, nie będzie też chodziło nigdy o to, żeby weryfikować znaczy moje zarobki versus zarobki mojego kolegi, że pracownicy będą chcieli dostać listy płac, oglądać je z każdej strony. Nie. Celem jest tylko i wyłącznie to, albo aż to, żeby pracodawcy dokonali czegoś takiego, co się nazywa wartościowaniem stanowisk. To znaczy będzie tak, powinno przynajmniej być w założeniu, że na konkretnym stanowisku będą mogły istnieć pewne widełki płacowe, czyli pewna skala, w jakiej można zarabiać i ona będzie mogła być zróżnicowana podług właśnie chociażby tych umiejętności, na przykład umiejętności miękkie mają być tym elementem, który może być mierzalny jako ten czynnik pozwalający na to, że ta sama osoba będzie zarabiała więcej, dlatego że ma większe umiejętności miękkie, choć zajmuje dokładnie to samo stanowisko, co jej kolega czy koleżanka. Ale będzie chodziło o to, żeby można było się w pewien prosty, nieskomplikowany sposób porównać z pozostałymi osobami na konkretnym stanowisku. Więc biorąc sobie za przykład na przykład pensję minimalną, tak, wynagrodzenie minimalne, które często pracodawcy dzisiaj tak robią, że wskazują, że widełki to jest od wynagrodzenia minimalnego i sky is the limit, tak, czyli jakby tutaj omijają te, robią takie w praktyce takie ominięcie tych zasad, które już tak de facto powinny obowiązywać, bo już dzisiaj mamy zasadę równego traktowania w zatrudnieniu, szczególnie w zakresie wynagrodzeń. No i teraz do czego zmierzam? Jeżeli będziemy mieli takie widełki, które będą opracowane w sposób odpowiedni do konkretnego stanowiska, czyli to będzie zważone, będzie istniała waga ceny danego stanowiska, to tak naprawdę pracownik na rynku pracy...
Postawmy, pani mecenas, postawmy tutaj przecinek i po krótkiej przerwie wrócimy do tematu, bo do tego będę miał jeszcze jakieś pytanie. Natomiast to, co pani mecenas teraz mówi, jest w ogóle szalenie ważne, bo to zmienia taki jakiś społeczny odbiór tej ustawy, że będzie porównywanie wynagrodzenia Marysi, Krysi, Zdziska i Wojtka. Wracamy do tematu już za chwilę. Wracamy, proszę Państwa, do jakże ciekawego tematu, który związany jest z jawnością wynagrodzeń. Doktor Weronika Papucewicz, adwokat, jest ze mną. Pani doktor. I teraz idąc troszeczkę dalej, bo to już wiem, że to jest trochę filozoficzne pytanie, ale jeśli chodzi o kwestie związane z tym, już wiemy, że nie będziemy wiedzieć personalnie Marysia, Wojtek, Zdzisek, ile zarabiają, ale jak będą podane te widełki przy konkretnych stanowiskach, tak jak pani opisała to czy to w ogóle zrealizuje pani zdaniem taką funkcję informacyjną? No bo jak na przykład mamy handlowca, albo mamy pracownika, którego wynagrodzenie jest w dużym stopniu uzależnione od takiej jego aktywności, od samych jego wyników działalności, no to czy to będzie w ogóle takie, te widełki nam w ogóle pokażą jakkolwiek, bo one mogą być po prostu strasznie szerokie, od takiego, co zarabia powiedzmy 6 tysięcy, do takiego, co potrafi zrobić 30 tysięcy.
Jasne.
Znaczy z punktu widzenia nasz pracodawców to byłoby świetne, bo to wtedy będzie widać, że są tacy, którzy tego, więc czy to spełni swoją funkcję tak na samym końcu?
Jasne.
Powiem tak, to jakby już dzisiaj widzę bardzo kreatywnych pracodawców, którzy czasem chcąc ominąć te zasady związane z ujawnianiem, znaczy przeciwdziałaniem nierównemu traktowaniu w zatrudnieniu, to znaczy pokazując pracownikom to, czy tak naprawdę za tę samą pracę dostaje się taką samą płacę, właśnie stosują ten mechanizm, o którym pan redaktor powiedział. Natomiast dyrektywa wprowadza dalej idące mechanizmy mające na celu umożliwienie pracownikom weryfikację tych komponentów, tego, w jaki sposób to wynagrodzenie jest wyliczane, w jaki sposób to wynagrodzenie jest ustalane. Czyli pracownicy będą mogli na bazie dyrektywy żądać tych informacji odnośnie do tego, jak ich konkretnego pracownika wynagrodzenie kształtuje się na poziomie osób na podobnych stanowiskach czy na tych samych stanowiskach. I jeżeli takie informacje, które otrzymają od pracodawcy, mające na celu jakby przedstawienie tych warunków, jak ten pracodawca ustalił to wynagrodzenie, czyli właśnie o te komponenty, o których wcześniej powiedziałam, czyli te umiejętności, kwestie doświadczenia, etc., etc., no to jeżeli to będzie niekompletne, no to pracownik będzie mógł żądać pogłębionych informacji w tym zakresie. Bo tutaj, tak jak powiedzieliśmy sobie przed przerwą, tutaj nie będzie chodziło o to, żebym ja się porównała z Zosią czy z Krzysiem na okoliczność tego, który z nas więcej zarabia, tylko ja będę miała mieć mechanizm, który będzie miał spowodować, że będę mogła zweryfikować, czy pracodawca nie stosuje kryteriów, które prowadzą do nierównego traktowania, czyli nieobiektywnych czynników pozwalających na to, że pracodawca jednemu płaci mniej, drugiemu płaci więcej, a o zgrozo może to robić na przykład z powodu tego, że jeden pracownik to kobieta, a drugi to mężczyzna.
Mhm.
I w zasadzie to wybrzmiewa głównie z dyrektywy. Natomiast wybiegając w przyszłość i rozmawiając już teraz z pracodawcami, wielu z nich zastanawia się, jak polski legislator to opisze, bo to jest całkowite novum na polskim rynku. I tak jak już teraz ta ustawa, którą nawet mam przed oczami, żeby tutaj jak się przygotowałam do rozmowy z panem redaktorem, no teraz jest mowa tylko o tym w tej ustawie, która mówi nam, która została uchwalona, ona mówi nam o tym, że pracodawca ma udzielać informacji o wynagrodzeniu, jego początkowej wysokości. Mówimy tutaj cały czas o procesie rekrutacji lub jego przedziale. I teraz jakie to wynagrodzenie ma być? Ma być ono oparte na obiektywnych, neutralnych kryteriach, w szczególności pod względem płci. No i teraz konia z rzędem temu, kto będzie się tłumaczył z tego, co to są obiektywne i neutralne kryteria. Więc będziemy musieli, i to jest bardzo istotne i moim zdaniem to będzie tym w cudzysłowie straszakiem dla pracodawców, to będzie tak zwany ciężar, odwrócony ciężar dowodu. To znaczy pracownik będzie musiał wyłącznie uprawdopodobnić to, że w przypadku jego wynagrodzenia zostało ono ustalone wedle na przykład dostał mniej, bo jest kobietą, mówiąc w dużym skrócie, a to pracodawca będzie musiał udowodnić, że jest inaczej.
Mhm.
To znaczy, że istniały pewne obiektywne i neutralne kryteria, na podstawie których tak to wynagrodzenie zostało przez pracodawcę ustalone. Także sama jestem ciekawa, jak ten tekst ustawy będzie brzmiał.
Pani mecenas, a to rozwiązanie w obecnym kształcie, to, które Sejm ostatecznie przyjął, plus to tam rozszerzone o kolejne elementy, ono ma dotyczyć wszystkich pracodawców w Polsce, takiego, który ma tam do 9 pracowników i więcej, bo przy sygnalistach mieliśmy tam 50 osób, taki limit, to tutaj też jakoś małe firmy muszą liczyć się z tymi obowiązkami?
Też będą... Tak, tutaj będą też będą jakby przede wszystkim dyrektywa tak dzieli nam tych pracodawców znowu podług liczby zatrudnionych osób w firmie i będziemy mieli te obowiązki rozgraniczone w zakresie znaczy po pierwsze w zakresie wejścia, po pierwsze w zakresie sprawozdawczości, to będzie pierwsza rzecz, bo to będą dalej idące przepisy związane z tym, że pracodawcy będą musieli również raportować tak zwaną lukę płacową, czyli to będzie kwestia tego, jakie są różnice w wynagrodzeniach kobiet i mężczyzn. To będzie też pewne novum na polskim i europejskim rynku.
Mhm.
Natomiast tak, tu będą różnice w zakresie przede wszystkim daty wejścia w życie tych zasad i jak zwykle, tak też jak było przy sygnalistach, im większy pracodawca, tym szybciej pewne obowiązki będą go dotyczyły. I tutaj zasadniczo na poziomie dyrektywy mamy taką cezurę 50 pracowników w zakresie niektórych obostrzeń. Natomiast w przypadku właśnie sprawozdawczości chociażby, no to tutaj pierwszą cezurą jest granica 250 pracowników, 150 i 100, tutaj w zakresie daty wejścia w życie obowiązków raportowania. Natomiast tak jak pan redaktor słusznie zauważył, pracodawcy będą, znaczy państwa członkowskie będą miały pewną swobodę wobec kształtowania przepisów wobec pracodawców, którzy zatrudniają mniej niż 100 pracowników. Jak to zrobi polski ustawodawca? Zobaczymy.
Mhm.
Natomiast teraz te przepisy, które mamy, o których dzisiaj możemy już rozmawiać, bo mamy je na papierze, tutaj z tego, co widzę, nie ma obostrzeń, a ustawa będzie wchodziła w 6 miesięcy po dacie jej ogłoszenia, więc będziemy się musieli dostosować.
Dobrze. Pani mecenas, mamy mało czasu, a jeszcze jedną rzecz muszę zapytać, bo tam przy okazji tej rekrutacji to mowa była O jakimś niejasnym momencie, do kiedy w ogóle ten kandydat do pracy ma otrzymać informację o tym, że tam to nie po prostu ogłoszę.
To jest ciekawy mechanizm.
Tak, i to w ogóle widzę, że niektórzy pracodawcy i tak podają już i tak przedziały wynagrodzeń, ale tak zmuszeni będą rzeczywiście podać to w ogłoszeniu, czy podać to przy okazji już chwilę przed zawarciem umowy o pracę, tak żeby on po całej rekrutacji jednak wiedział, na jakie wynagrodzenie może liczyć.
Tak.
No trochę to jest w ogóle dla mnie niepojęte, no bo i tak trzeba powiedzieć w końcu, jakie to wynagrodzenie będzie dla takiego kandydata.
No trzeba. Trzeba powiedzieć, natomiast tutaj będę adwokatem diabła czyli adwokatem w sumie pracodawcy, bo tak naprawdę przepisy tej ustawy, które mamy, mówią tak, że musimy to podać, musimy z wyprzedzeniem zapewnić świadome i przejrzyste negocjacje dla naszego pracownika.
Mhm.
I w związku z tym te informacje o wynagrodzeniu i tych kryteriach i tym wszystkim, o czym rozmawialiśmy, pracownik powinien mieć albo w ogłoszeniu o naborze na stanowisko, albo przed rozmową, czyli tak, to jest najdalej idące, co może pracodawca zrobić, w ogłoszeniu powiesić i część pracodawców już tak robi, chwali się to i nie ma tutaj żadnego problemu z ujawnieniem.
Mhm.
Inny moment to jest moment tuż przed rozmową kwalifikacyjną, jeśli pracodawca nie ogłosił naboru albo nie przekazał tego w ogłoszeniu o pracę. I trzeci moment, tuż przed nawiązaniem stosunku pracy, jeżeli pracodawca nie ogłosił naboru na stanowisko, czyli nie prowadzi takiej rekrutacji poprzez ogłoszenie rekrutacyjne, albo nie przekazał jej tuż przed rozmową kwalifikacyjną, to wtedy może to zrobić przed nawiązaniem stosunku pracy. No jakby tutaj już pracodawcy się do mnie zwracają z pytaniem, panie mecenas, no to w takim razie to ja de facto będę zawsze mówił o tym tuż przed podpisaniem umowy. No w niektórych przypadkach pewnie jest to możliwe, ale jeżeli ogłaszamy nabór, no to wtedy przez nabór rozumiemy właśnie złożenie takich ogłoszeń rekrutacyjnych, no to wtedy to już nie będzie tylko moda i dobra praktyka, ale obowiązek prawny, żeby właśnie jeżeli rekrutujemy, żeby te informacje odnośnie do wynagrodzenia i jego początkowej wysokości, bądź też przedziale, w jaki można zarobić na danym stanowisku, żeby to się pojawiło w ramach ogłoszenia o pracę. To będzie rewolucja.
Jasne. Jasne. To pani mecenas, i ta rewolucja nam się zacznie z początkiem przyszłego roku.
Tak. 6 miesięcy od ogłoszenia.
Dobrze, <laughs> no to rzeczywiście jest, trzeba się absolutnie w ogóle do tego mentalnie przygotować. Doktor Weronika Papucewicz, adwokat z kancelarii Rymarz Zdort Maruta, pomagała nam wykonać pierwsze kroki w kierunku przyzwyczajenia się do nowej rzeczywistości prawnej dla pracodawców.
Bardzo miło.
Dziękuję pani doktor, pani mecenas.